Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Tym razem chciałbym Wam pokazać zawartość trzech paczek, które dostałem całkiem niedawno. Dzisiaj odebrałem jedną, dwie odebrałem wczoraj i tak pomyślałem, pokażę, co w nich jest. A oczywiście nie trudno się domyślić, że są tutaj w środku komiksy. W tle mamy też mapę naszej kochanej Polski i tak pomyślałem też, szukam jakiegoś swojego sposobu na unboxingi i jak pod filmem pokazuję, skąd kupiłem dany komiks, to i też mogę pokazać na mapie, gdzie się znajduje ta dana miejscowość. O, tak z ciekawości, a dlaczego by nie? Dobrze, więc mamy trzy paczki. Pierwsza paczka, ta paczka pochodzi ze stolicy, z Warszawy. Zobaczmy, co ona w sobie ma. No, o mały włos mnie przyjechał tym ostrzem po okładce, no to byłaby tragedia, ale na szczęście nie, na szczęście nie ma tragedii. Dobra, zatem co my tu mamy? Słuchajcie, mamy komiks Batman, człowiek, który się śmieje. Zakupiłem go pomimo tego, że mam z wielkiej kolekcji komiksów DC to samo. I całkiem niedawno nagrywałem z Adamem z Komiksomanii prezentację, w której porównywaliśmy. Oczywiście rozmawialiśmy o tym komiksie i porównywaliśmy do innych wydań. Ja zakupiłem specjalnie też na ten cel z DC Deluxe Azyl Arkham, ale to, co pokazał Adam w tym komiksie, to ja pomyślałem, kurczę, ja chcę mieć i oryginał, czy po prostu inne wydanie, ponieważ tutaj znajduje się bardzo dużo innych rzeczy. Tak jak w DC Deluxe Arkham Asylum, Azyl Arkham, jest bardzo dużo treści. Odsyłam Was do naszej prezentacji, która się też wkrótce pojawi. To i tak tutaj tak samo też jest dużo, dużo rzeczy świetnych. Więc chociaż pokażę Wam, co tutaj jest. Przede wszystkim, co mnie skłoniło do tego, aby kupić jeszcze to wydanie, to już Wam mówię, co. Komiks w wielkiej kolekcji kończy się taką sceną. Poszukajmy ją tutaj. Widzicie? Komiks Człowiek, który się śmieje, kończy się tą sceną. I mamy to w tym. Ale patrzcie, ile jeszcze jest rzeczy. Patrzcie, ile jeszcze jest.
Mamy tutaj dodatkowy komiks, dodatkowe materiały. To po prostu mnie szczęka opadła. Ja się mocno zdziwiłem, że w tym komiksie jeszcze jest tyle treści. A tutaj niestety tego nie ma. Nie ma. Po prostu nie ma. A uważam Człowieka, który się śmieje, za rewelacyjny komiks. I tym bardziej to mnie skłoniło do tego, aby kupić sobie właśnie ten dubel. Dlatego mam tak samo jak Adam z Komiksomanii po prostu komplecik, komplecik i serdecznie polecam. Słuchajcie, ja serdecznie polecam ten komiks, ale dla osiągnięcia pełnego doświadczenia to ja polecam serdecznie z DC Deluxe Azyl Arkham i to wydanie Batman, Człowiek, który się śmieje. Zdecydowanie, zdecydowanie. Więc ja nie mogę się doczekać, aż w końcu zapoznam się z resztą tego genialnego komiksu. Naprawdę, słuchajcie, to jest genialny komiks. Świetny. Oczywiście wkrótce będzie na kanale moim prezentacja tego komiksu. Oczekujcie. Dobra, kolejna paczka. Słuchajcie, ja się strasznie zdziwiłem, że ona jest tak duża, bo tutaj teoretycznie powinien skrywać się tylko jeden komiks, a jest zapakowany wręcz pancernie. Paczkomat nadawczy jest z Rumi. Rumia jest o tutaj przy Gdyni, więc kawałek drogi do mnie jechała. I zobaczmy, co jest w środku. Tym razem to nie jest dubel. Bardzo dobrze zapakowane. Dziękuję serdecznie. A, dobra. Okej. Dobra, słuchajcie, co ja kupiłem? Kupiłem Mroczne Odbicie, Batman Mroczne Odbicie Scotta Snydera. Dlaczego to kupiłem? Znowu z kilku względów. Oczywiście po pierwsze historia Batmana, po drugie DC Deluxe, po trzecie jest to już praktycznie nieosiągalne znalezienie tego komiksu i to w jakiejś rozsądnej cenie, to po prostu graniczy w tym momencie z cudem. Jak ja zobaczyłem aukcję o kwocie 200 zł, to pomyślałem, nie, nie, szok. A kolejna rzecz, dlaczego kupiłem, to gdzieś na jakiejś grupie komiksowej ktoś zamieścił zapytanie, co polecają fani Batmana, takiego bardzo trudnego, wstrząsającego, mrocznego, ciężkiego i wiele osób właśnie pisało Mroczne Odbicie. I tutaj mi się lampka zapaliła, chciałem zobaczyć, o co chodzi, dlaczego przez tak wielu ten komiks jest uznawany za arcydzieło, za coś bardzo ciężkiego, bardzo mrocznego, za jakiś horror. Więc zobaczmy przede wszystkim kreskę.
Oceńmy. No, jest ok. Nie jest to mój ulubiony styl, ale jak już mówiłem wcześniej przy innych formacjach, nie ocenia się książki po okładce i tak samo nie ocenia się, o kurczę, no to tutaj słuchajcie, miazga się będzie działa. No i właśnie o to chodzi, to mnie się już podoba. Jak takie sytuacje tutaj są i ewidentnie pewnie, no zgadza się, nie książka tylko dla dorosłych, to to mi się już podoba. Sprawdzę jeszcze, tak, są na szczęście też jakieś dodatki. Ja lubię dodatki. Nic na to nie poradzę i ja się cieszę, że w DC Deluxe większość ma właśnie dodatki. Więc dobra, fajnie. Ja jestem zadowolony z tego, że zdobyłem Mroczne Odbicie. Ja jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie. Czy rzeczywiście to, co piszą na jakiejś tam grupie komiksowej, że jest to jeden z najciemniejszych, najtrudniejszych, najgęstszych historii o Batmanie jest prawdą, to koniecznie dajcie mi znać, jakie jest wasze zdanie. I ostatnia paczka, strasznie ciężka. Ona też przyszła z Warszawy, czyli ze stolicy. I ta przesyłka jest od Timof Comics. Zobaczmy, co jest w środku. Dobra. No, mam tutaj kilka książek. Dobra, słuchajcie, ja sobie bardzo cenię wydawnictwo Timof. Zresztą rozmawiałem z założycielem tego wydawnictwa, Pawłem Timofiejukiem. Komiksy są tam po prostu na wysokim poziomie. Historie, które przedstawiają te komiksy, one to są majstersztyk. Ja lubię trudne, ciężkie, o właśnie, chociażby nawet i to. Ale tutaj sceny, wow, ja nie wiem, czy mogę pokazywać. Wiadomo jest jedno. Te książki są nietuzinkowe. Te książki przedstawiają problemy społeczne, porywają czytelnika. Tu nie pozostawiają złudzeń, że mamy do czynienia naprawdę z czymś bardzo, bardzo wysokim poziomie. Ja nie znam tej książki. Ty jesteś kobietą mojego życia, ona kobietą moich snów. Nigdy tego nie czytałem, ale ja wiem, na pewno nie pozostawi mnie takim zobojętniałym. Skłoni mnie na pewno do refleksji, jak wszystkie tego wydawcy. Naprawdę. Ja mam taką gwarancję. Oczywiście recenzja będzie wkrótce. Kolejne to Tajemniczy kapelusz pana Pinon. O kurczę, tak, ja o tym słyszałem. Też widziałem prezentację u Szymona, z którym ja często rozmawiam.
I super, no fajnie, że mam tę książkę. Piękne, o, to są właśnie ilustracje, które mi się bardzo podobają. Tak, i też artystyczne. To jest artystyczne. Temat jest szalenie ważny, szalenie trudny. Druga wojna światowa, nazistowskie Niemcy i co ciekawe, odpowiada za to nasz genialny scenarzysta Bartosz Sztybor. Ja jestem ciekaw tego komiksu. Następny komiks Wszędzie biały. I tak samo, po prostu nie znałem tego wcześniej. Pierwszy raz widzę to na oczy, ale wiem, że będzie dobrze. Wiem, że książka mnie totalnie, totalnie pochłonie. Bo mówię, są po prostu wydawnictwa, które zajmują się takimi ambitniejszymi książkami, trudniejszymi, które mają jakieś przesłanie i ja to lubię. Zobaczmy, o co chodzi. W pobliżu Bostonu pewna urocza i malownicza mała szkoła dla młodych dziewcząt przyjęła około 20 uczennic. W okolicy pomyślano, że edukacja dziewcząt jest trochę niedorzeczna i niepotrzebna, ale ostatecznie nie taka zła. No, Biała Ameryka boi się niektórych dzieci. Widzicie? To jest to. I posłowie, no, widziałem, świetnie. Dobra. I jeszcze jeden komiks, Pieśń o Renarcie. Tak, to też, to widziałem recenzję u Jarka, zresztą z nim omawiałem, robiliśmy topkę i dla niego to była topka, więc fajnie, że to mam i jestem ciekaw tego komiksu. Super. Okej, i tyle mam książek. Podsumujmy to. Dobrze, tyle mam komiksów z tych trzech paczek. Jestem bardzo, bardzo zadowolony. Już nie mogę się doczekać, kiedy je przeczytam, kiedy je omówię. Na pewno zmobilizuję się i będę recenzować poszczególne te komiksy. I dajcie mi znać, co wy o nich sądzicie. Też mały komunikat do wszystkich, ja będę to powtarzać wielokrotnie, za każdym razem, gdy będę robić unboxingi. Jeżeli macie ochotę wystąpić ze mną w takim programie, gdzie omawiamy, recenzujemy, opiniujemy komiksy, śmiało piszcie do mnie. Ja jestem otwarty na takie propozycje. Umawiamy się na konkretny komiks proponowany przez Was z tych komiksów, które ja mam i omawiamy. Ja lubię taką interakcję z widzami, przełamywanie barier. Fajnie, fajnie jest, gdy oglądam sam filmy i tam są rozmowy. Rozmowa na temat konkretnego jakiegoś komiksu i serdecznie Was zapraszam do kontaktowania się ze mną i wspólnego spędzenia mile, niewątpliwie mile czasu. Pod tym filmem oczywiście będą jeszcze linki do sprzedawców, u kogo nabyłem te komiksy i tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia. Cześć, cześć!